Witam wszystkich hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębków. Wczoraj było minus, tam nie wiem, minus pięć, minus cztery. Dzisiaj jest już w plusie, teraz nie wiem, chyba też jest pięć w plusie już. siedem ma dzisiaj być, wszystko topnieje. Gołąbki wczoraj były kąpane. W tym mrozie wam powiem, że chciałem nagrać filmik, wrzucić, ale mówię, nie będę zanudzał, bo przedwczoraj nagrywałem. Co za dużo to niezdrowo, jak to się mówi. Ale lotowe gołąbki były kąpane, bardzo fajnie się kąpały. Tak jak wyszły z wody, to nam godzina dwadzieścia i woda zamarzła. Także samczyki tutaj rano wstałem. To jak wyszłem tutaj do domu, do gołąbków wyszłem późno, bo o dziewiątej wyszłem do gołąbków. Tam tylko otworzyłem samiczkom, żeby sobie wyszły. Samczykom też otworzyłem drzwi i to ładnie weszły tutaj. Zamkłem, mówię, idę nakarmić. Teraz tu przyszłem. Karma uszykowana, woda uszykowana. Do wody Candyvet. Dzisiaj trzeci dzień. A karma taką zrobiłem troszeczkę lepszą, le, lepszejszą niż zawsze dostawają. Bo tutaj mają, tym się kończy, muszę znowu namieszać zaraz. O, tu mają taką spoczynkową tą karmę. O, na dole też jest taka. Na dole też jest taka, o. Ale teraz jak one nie latają, to tak. Ale teraz już mają tutaj mają mocniejszą troszeczkę, delikatnie. Z tego względu, że samiczki do rozpłodu, rozpłodowe to za chwilę pójdą w pary i samczyki to niech mają, a te będę chciał za chwilę oblatywać lotowe. Jak będą takie pogody. Nie, bo jak będzie takie jak teraz jest, to, to będę je oblatywał. Dzisiaj już mnie korciło wypuścić, ale mówię, odgrzebiam je jeszcze. Tam nic by się nie stało, ale wstrzymam się ten jeden dzień, czy tam dwa powiedzmy. Bo pogoda jest fajna. Tu jestem zasłonięty, bo tam od południa to tam słoneczko świeci ładnie. O. Także gołąbki nakarmimy. Let-, co chwilę latają jakieś żurawie. Znowu lecą tu jakieś kaczki, gęsi teraz. To czemu gołąbki nie mają latać? Zobaczymy, wypuszczę na przykład te, te późniejsze, takie co mam do rozpłodu. Te młodsze. Jak nie będzie gonił jastrząbek, jak nie będzie gonił, no to no to będę wypuszczał wszystkie. Powiedzmy z dwa, trzy razy w tygodniu, jak sobie latają. One nie są zapasione, nie są duże, bo na ten cały czas tak zwracałem uwagę na to, że tak powiem, żeby nie były takie za wielkie, bo one tam, jak tam niektórzy zapasają, później chcą, później przychodzi wiosna, chcą, żeby latały. Jastrząbek gdzieś tam z boku się pokaże, już są symptomy, kurczę, z, skrzydło zerwane albo coś i tam ludzie szukają chorób, a Ja też się lepiej czuję, jak ważę mniej, nie? Także pójdziemy im tam sypnąć. O, takie, w takim wiadereczku. O. Na karmę poszedł. O, co na karmę dałem? Na karmę poszło. Gdzie to jest tutaj? O, tutaj moje. Taki mój eliksir zdrowia. Już mi się tutaj kończy w tym słoiczku. To tam jest fajny produkt, wymyślony przeze mnie. Nigdzie nie, nie podpatrzyłem, nigdzie nie tego. Według siebie zrobiłem sam. Hodowla mi, hodowla mi pokazała. Powiedzmy i to za, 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 zakumałem, o co chodzi. Coś, coś podawałem gołąbkom i tam nie było żadnego problemu. Przy młodych głównie, żadnego adeno, nic. No i tu mi się skończyło, tutaj wam tego nie dawałem. To jest nalewka z cebuli. Yy, też znajdziecie u mnie na kanale, jak ja to robię, tą nalewkę tego eliksiru zdrowia, ja to nazwałem. To tam nie nagrywałem. Na razie tam nie będę mówił, co to jest. Wszystko naturalne, że tak powiem. Ale fajnie uderza w gołąbki. Gołąbki są takie witalniejsze. Są bardzo głodne. Takie żywsze te gołąbki są. Po prostu ja im tam podam parę razy. Ja to mówię, białe, białe nosy dostawają po tym. Takie fajne. O, masz, chciałeś? Muszę zaraz ściszyć radyjko. O, tu jest cichutko, dobra. O, już cichutko. Zaraz im sypniemy. Kulka wodna dalej, bo mi się ta... No może teraz będzie... Nie będzie się robiło. Ta ostrość. O. Dobra, to na razie niech będzie. To postawię. Za chwilę muszę to wylać. I dać świeżej wody. To pójdziemy jeszcze sobie tutaj. Samiczką sypniemy. Tutaj samiczek jest. Jeden samczyk. Taki kurde, że tak powiem. O, gdzie on jest? Taki czy... Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, tam jest taki duży.
Bo on jest taki gamoniowaty, że tak powiem. I dałem go tutaj, w sumie za ojcem. Dałem go tutaj do samczyk, do samiczek. Z tego względu, że chodź, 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 chodź. Żeby tak się wzmocnił. On tu gruczy u nich. Na gołębników, tam u samczyków, to on tam nie ma szans. To mówię tak, pomyślałem sobie, że trzeba mu pomóc może. Bo samiczek jest taki, on taki jeden na całym stadzie, no to o, jak to wygląda. Gołąbki są, że tak powiem, mądre, bo zakumały, o co chodzi od razu. Tworzymy, już już moment, moment, moment. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodzą. Chodź, chodź, chodź. Także większe, większe tam jest dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. To tam więcej im nie potrzebne. Późniaczek. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, gołąbki jedzą sobie ładnie. Chodź, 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 chodź. Daj samczyk. A, no nie jest głodny. Łazęga. No, idź. Dalej, chodź. Właź tutaj. Chodź, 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 chodź. No, trzeba mu pomóc. Temu jednemu trzeba pomóc. Idź. Bo już nie wychodzisz dzisiaj. No. To jest samczyk, to samiczka, tylko do niego leci. Tamten, on tu ma siedemnastkę cale. Chodź, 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 chodź. Że gołąbki sobie jedzą. Mówię, z tym był dzisiaj tylko problem, a tak nie ma problemu. Otworzę, to wejdą, jak otworzę, to wyjdą fajnie. Obloty będą robione tak samo, tylko że jak będę robił obloty, to ten dół będzie otwarty i ta góra. I tyle w temacie będzie. Że pogoda dopisuje. No. Idziemy do samiczek. Muszę to dosypać, bo to jest, mam, że tak powiem, mam wyliczone.
O. Chodź, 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 chodź. O, tamten samczyk już wariuje. O, jęczmionka nie dojadły. Ale jak mają. Chodź, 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 chodź. Jedzą sobie. O, za chwilę pójdą. Pojemnik wezmę. Jak pójdę, za chwilę pójdą w pary, to tutaj gołąbniczek się zwolni. To dopiero posprzątam tutaj. I tyle w temacie będzie. Sobie to tu odłożę. Właśnie sowa tu leży, wiatr mi ją tutaj wy, wy, wygnał. Muszę ją zaraz... Tę sowę muszę zaraz przykręcić, bo... O. Samiczki, samczyki, rozpłodowe tyle samo. Też nie dojadają ostatnio, ale... Ale karmy dawał nie będę. Karma nie jest taka aż taka, żeby one były jakieś napakowane mocno. O, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O. Sobie jedzą. O, tu mają to okienko. Tam ostatnio na płocie siedział ten jaszcząbek, ten samczyk, ten mniejszy. Niestety tutaj do nich zaglądał. O. Także się robi cieplusio. Z minuty na minutę coraz cieplej jest, coraz fajniej. Aż, aż chce się pracować przy gołąbkach. O, o, samczyk się najadł, już się siedzi w, w tym wylocie tam. A wodę za chwilę im tam damy. Tu jeszcze trochę karmy, bo mam parę samiczek jest z tyłu. Że tak powiem, o. O, Wispumin. To poszło, bo nie dokończyłem. To mój eliksir zdrowia poszedł, Wispumin. I ja daję takie tam od koni witaminy. Kupuję w tabletkach i to mielę.
Bardzo fajne witaminki. Tam kupiłem, powiedzmy, żeby spróbować. Już zostają u koniecznego, bo to mówię, najważniejsze po czymś, jak się tam jakieś witaminy, to coś tam, obojętnie to się tam poda. Widzę różnicę, no to to znaczy, że działa. Po to powiedzmy dajemy jakieś witaminy, czy jakieś środki gołąbkom, żeby był jakaś efekt. Oczywiście nie, nie, nie uboczny, ale efekt dobry, na plus. I jeżeli ja kupię jakiś środek, powiedzmy, albo coś, żeby sobie zrobię, żeby sprawdzić, to widzę efekt, no to znaczy, że działa, znaczy, że jest godne tutaj, żeby to było przy gołąbkach. Bo dużo rzeczy jest takich, że się kupi, się łudzi człowiek, że to coś daje, a to tam gówno. To tam, ja tam mówię, zioła, swoje produkty, kupię jakieś tam, wiadomo, witaminę B, to sobie kupię z T J W, nie będę tam polecał, o, tak z tego co zauważyłem, mogę podpowiedzieć. Fajna witaminka. Więcej rzeczy z T J W nie kupuję, tylko witaminę B, kompleks. Nie będę namówił, nie będę polecał tamtego, ale bo za chwilę ktoś mi tutaj oskarży o coś. <laughs> Tego bym nie chciał. Mam wodę już z tym Candyvet. Teraz mówię, odgrzybię Candyvet. Przed tym jak robiłem kurację, to nystantyną. Odgrzybiałem fajnie. Bardzo fajne tableteczki nystantyna. Teraz widzę w internecie powszechne są. Jak ja dawałem pierwszy raz nystantynę, to nie było słychać nigdzie. <laughs> Ale no godne polecenia też. O, samiczki się najadły. Dobra, za chwilę im damy wody. No i tyle. Nie będę zanudzał już więcej. Mówię, nagram taki odcinek, co tam słychać. Pójdziemy jeszcze do samczyków. O, niektóre się już najadły. Już siedzą u siebie. Tamte wydziobują. Te tutaj czekają na wodę. O. I zobaczymy, co to przyniesie nam sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Ja będę robił wszystko, co w mojej mocy. Wiadomo, z roku na, z roku na rok coraz lepiej idzie to, wychodzi. Coraz więcej człowiek się dowiaduje, na przykład po gołąbkach, ja tam nikogo nie słucham, tylko widzę, co robię i czy to jest dobre, czy nie. Czy gołąbek przylatuje stąd, czy gołąbek przylatuje stąd. Bo on musi tutaj stąd przylatywać. Jeżeli jak tam coś tam, powiedzmy, nakarmię je jakąś karmą i on mi stąd przechodzi, powiedzmy, To znaczy, że dobrze zrobiłem, bo jak przychodzi mi, jak jest z wiatrem i on mi przychodzi stąd, to już trzeba się puknąć w głowę. Za mocno, za mocno, jeszcze raz za mocno. Oczywiście mocno musi być, jak jest nie za wysoka temperatura i pod wiatr. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dobry lot.